Jeśli komuś zależy na zapoznaniu się z dosłownie wszystkimi kanonicznymi utworami ze świata Ninjago, to oprócz głównych sezonów i odcinków specjalnych musi zapoznać się koniecznie z trylogią Mrocznej Wyspy. Dziękuję wszystkim wspierającym i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek Wam się spodoba. Jestem pewien, że wśród oglądających znajdą się osoby, które o tej trylogii w ogóle nie słyszały, a wszystkie wydarzenia przedstawione w tym, można rzec, brakującym sezonie Ninjago są jak najbardziej kanoniczne, czyli mają wpływ na serial. Dzisiaj opowiem wam co nieco na ten temat, ale nie będzie to skrót fabuły, nie będzie tu żadnych spoilerów. Jednak już za niedługo na moim kanale z pewnością pojawi się odcinek Trylogia Mrocznej Wyspy w skrócie, dlatego wyczekujcie. Wszystkie trzy części to komiksy, które zawierają jednocześnie bardzo fajnie poprowadzony dziennik, ja tak bym to nazwał, i przedstawiają one nam wydarzenia po sezonie szóstym Podniebni Piraci. Spędziliśmy cały dzień na moim podwórku, wymyślając historię Mrocznej Wyspy. Chcieliśmy wykorzystać rzeczy, które podobały nam się w sezonie szóstym, ale ich potencjał nie został całkowicie wyczerpany. Chcieliśmy zapewnić pewien kontekst dla pojazdów, które pojawiły się w odcinku specjalnym Święto Umarłych. Warto zwrócić uwagę na to, że mimo tego, iż nigdy w serialu nikt nie wspomina o żadnych wydarzeniach, które miały miejsce w trylogii Mrocznej Wyspy, to twórcy jak najbardziej ją respektują i biorą pod uwagę jej wydarzenia, gdy piszą scenariusze do nowych sezonów. W końcu w sezonie dziesiątym na muralu pojawiło się malowidło z właśnie tej trylogii, dlatego uważam, że warto ją poznać. Ja sam nigdy nie czytałem jej wcześniej, dopiero jakiś czas temu się obudziłem i stwierdziłem, kurczę, fajnie byłoby poznać, dowiedzieć się, o co w tym wszystkim chodzi. Więc zacząłem poszukiwania i trwały one dosłownie dziesięć sekund. Nie wiem dlaczego, ale za granicą ludzie bardzo narzekają, że ciężko jakkolwiek zdobyć papierowe wersje tych komiksów. I nie dziwię się, bo na Amazonie kosztuje to siedemset złotych. Ja odpaliłem Allegro i O L X-a i w Polsce znalazłem bez problemu, od razu. Jednak tak czy siak nie kupiłem, bo komiksy to nie moja bajka, a do tego nie jestem jakimś zapalonym kolekcjonerem, że będę sobie to, wiecie, trzymał na wystawie w gablocie. Więc nie widziałem sensu, żeby wydawać na to pieniądze. Na YouTube można znaleźć kilka audiobooków, wszystkie trzy części od początku do końca przeczytane, oczywiście z ilustracjami. No i jedyną tutaj barierą może być to, że audiobooki są w języku angielskim, ale dla mnie nie był to większy problem, więc po prostu odsłuchałem sobie wszystkie trzy części. I teraz po przeczytaniu tych komiksów, po zapoznaniu się z tą historią, stwierdzam, że naprawdę warto rzucić na to okiem. Nie jest to dzieło wybitne, do którego będę wracał, <laughs> nie wiem, co roku, ale faktycznie, tak jak napisał Tommy Andresen, uzupełnia tę naszą wiedzę na temat tego, co działo się po sezonie szóstym. To już wszystko na dziś, dajcie znać w komentarzach, czy wiedzieliście wcześniej o trylogii Mrocznej Wyspy, a jeśli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia.